Witajcie na kanale Moja Turcja od kuchni. Znowu słońce, dużo słońca. Jest niedziela. My przyjechaliśmy na wieś. Wieś nazywa się Yukarı Kızılca, jest niedaleko miasteczka Kemalpaşa. Ile kilometrów od Izmiru? Nie pamiętam, ale jak coś, to Wam tutaj napiszę. Zaraz Wam pokażę. Jak się wjeżdża do... Pokażę Wam wieś oczywiście. Jak się wjeżdża do wsi, to od razu jest zapach mięsa, bo tutaj są otwarte miejsca, w których sprzedają, grillują mięso i można sobie przyjść i po prostu coś zjeść. Zaraz Wam pokażę wieś. Przejdę się sobie po wsi. Naszą wycieczkę zaczniemy od co to jest? Eğitim Merkezi, jakieś centrum nauki w Kemalpaşa Belediyesi, czyli Urząd Miejski w Kemalpaşa. Yukarı Kızılca to jest nazwa wsi. Bardzo ładny budynek, zaraz pokażę, tak z daleka. Jak ładnie wygląda. Oczywiście jest flaga Turcji. Teraz taki centralny plac Atatürk. Rzeźnik jest kawiarnia. Zaraz oczywiście w samym centrum jest meczet. Meczet, który jest przerobiony ze starego kościołu, bo ta wieś to była grecka wieś. Grecy mieszkali tutaj. Teraz idziemy tak między ludzi. Nagramy co nieco. Niedaleko tej wsi, nie w centrum, a tak bardziej pod lasem, mamy działkę. I tam sobie pojedziemy, pospacerujemy sobie. Zaraz zobaczymy, gdzie ile ludzi siedzi sobie. Niektórzy piją co nieco, jedzą co nieco, a niektórzy po prostu siedzą. Ludzi jest naprawdę dużo. Ogólnie w sobotę i w niedzielę jest sporo ludzi tutaj w tej wsi, bo tutaj niedaleko wsi jest szlak taki wędrowny i różne grupy, które sobie spacerują po górach, przechodzą właśnie przez tę wieś. Zaraz pokażę Wam meczet. Zobaczcie, to stara część, ta z kamienia, to jest stara część i później dobudowany tutaj jest minaret. Widać, że jest dobudowany oddzielnie, bo tu był kościół, tak jak mówiłam. Idziemy dalej. Strumień płynie, wody tu tutaj nie brakuje.
I tak jak mówiłam, rzeźnik i miejsce od razu przy rzeźniku jest taka restauracja czy lokanta, w której właśnie można zjeść mięso grillowane. Pokażę meczet z jeszcze jednej strony. Najfajniejsze jest to, że ludzie po prostu żyją w symbiozie. Nikt nikomu nie zabrania. Kto chce, ten je, kto nie chce, nie je. Patrzcie, tutaj jest to miejsce, w którym można zjeść mięso. Na dole nie ma nikogo, a na górze widać, jak to pokazać, a na górze siedzą sobie ludzie i jedzą, żeby nie przeszkadzać nikomu, żeby nie drażnić zapachem, nie drażnić tym, że jedzą. To mi się właśnie w Turcji podoba. Każdy robi co chce w Turcji. W Izmirze. W innych miejscach bardziej takich konserwatywnych pewnie by się nie dało usiąść i zjeść. Prawdopodobnie byłyby pozamykane część restauracji, część jakiejś takiej właśnie kawiarni. Tak jak widzieliście w wczorajszym vlogu, we wczorajszym vlogu z Sahuru, gdzie miejsce to na deptaku było zamknięte, jest zamknięte przez cały Ramazan. Właśnie mąż mi tłumaczył, że osoby prowadzące ten lokal są osobami bardzo religijnymi i robią sobie małe wakacje właśnie podczas Ramazanu. Nie otwierają przez cały miesiąc swojej tej lokanty. Tutaj jeszcze meczet. Myślę, że to jest ta część dobudowana do meczetu, takie wejście po prostu. Zaraz podejdziemy, wam nagram, bo dlaczego by nie. A tutaj sobie leży piesek i odpoczywa w cieniu, a tam drugi, bo jest naprawdę cieplutko. To, co wam pokazałam, to jest takie centrum wsi naszej. Zobaczcie, nawet są buty przed meczetem, czyli można wejść. On jest otwarty, ten meczet. Zamknięty. Można wejść? Nie wiem, jest zamknięte, nie będę wchodzić. Nie będę. Nie wiem, czy ktoś tam, czy ktoś zapomniał butów, czy po prostu wszedł. To jest ta część dobudowana. Są takie zdobienia. Nie wiem, one wyglądają na jakieś naklejone.
Tak to wygląda. I tak bym nie mogła wejść do środka, bo nie mam chustki. Nie mam nakrycia głowy, a bez nakrycia głowy do meczetu nie wejdę. Te półki, które tam widzicie, to są miejsca na buty. Buty się zostawia przed wejściem do meczetu, to na pewno wiecie. Taka malutka wieś. Zakończyliśmy spacer po wsi. Teraz jedziemy do części, gdzie jest nasza działka i sobie będziemy chodzić po górach. Zobaczcie, jakie góry, jakie widoki. My zrobimy sobie mały spacer. Zamiast spaceru po mieście, dzisiaj będzie spacer po górach.
Idziemy sobie teraz leśną ścieżką. Zobaczcie. Zobaczcie, ile śmieci. Ech, Turcy, Turcy. Zobaczcie, polana, pełno butelek, śmieci. Ja nie rozumiem tego, jak można w domu mieć tak czyściutko, a wyjść na zewnątrz, poza dom i tak bardzo śmiecić. Nie wiem, dla mnie to jest niewytłumaczalne. Nie rozumiem tego całkowicie. O, zobaczcie. Oj, jakie piękne kwiatki. Prześliczne. Nie wiem, czy to są maki. Nie wiem. Ale są prześliczne i zaraz zobaczcie, ile ich tu jest. I zobaczcie to, co chciałam wam pokazać. Kobierce rumianków. Naturalne, nikt ich tam nie posadził. Zobaczcie, ile ich jest wszędzie. Jest taka piosenka ludowa, Türkü. İzmir'in dağlarında çiçek. Nie, to nie jest piosenka ludowa, to jest marsz. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. W izmirskich górach kwitną kwiaty. Zobaczcie, wiosną naprawdę jest ich mnóstwo. Przepiękne są. Przez chaszcze, przez krzaki. Mam nadzieję, że dobrze idę. Tu jakaś ścieżka jest. Zostałam z tyłu, żeby nagrać. I teraz, aj. I teraz sama muszę znaleźć drogę. Ale zgubić się nie zgubię. Pierwszy raz idę tą ścieżką. Nie wiem, dokąd dojdę, ale chyba gdzieś do jakiejś drogi mnie doprowadzi.
O, tu jest wyjście na jakieś pole. Ups. Wyszłam na czyjeś pole. Oj. Zobaczcie, jakie przepiękne kwiatki. Wieś to jednak wieś. Natura to jednak natura. A to jest drzewo oliwne. Stare drzewo. Zostałam z tyłu, żeby nagrać rumianki. Rodzinka sobie poszła. Teraz widzę ich, idą do mnie. Wydawało mi się, że się zgubiłam, ale dzięki temu blokowi, temu apartamentowcu, który postawili na wsi, znalazłam drogę. Cześć! Gdzie ja poszłam? Nie wiem, zaraz wam powiem, gdzie ja poszłam. Gdzie byłam? Tam na górze są ludzie, nie wiem, czy widać. Oni coś zbierają na ziemi. Zbierają zioła, zieleninę, zielsko, które później my kupujemy na bazarze. I płacimy grube pieniądze. A można pozbierać tak na działce. Witajcie, już słońce prawie zachodzi. Jeszcze tylko 20 minut do iftaru i będziemy mogli zjeść i wypić wodę. Jestem bardzo zmęczona po dzisiejszej wycieczce, ale bardzo szczęśliwa. Ze względu na to, że wczoraj na sahur zjedliśmy bardzo dużo. Więc taka wycieczka, taki spacer bardzo dobrze nam zrobił. Ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro. Görüşürüz.
Dzisiaj mam dla Was przepis na specjalny börek z zieleniną. Dlaczego specjalny? Bo nie będziemy potrzebować ani jówki, ani ciasta filo. Piszecie, że nie zawsze macie do nich dostęp, dlatego przygotowałam dla Was specjalny przepis. Zapraszam. Jak zawsze dokładne proporcje i składniki znajdziecie w opisie filmu i w przypiętym komentarzu. Na początek musimy posiekać zieleninę dokładnie umytą. W naszym przypadku szpinak i por. Wy możecie zmienić zieleninę na waszą ulubioną. Nie musicie dodawać akurat tej, którą dodaliśmy my. Możecie dodać burak liściasty, możecie dodać liście zwykłego buraka czerwonego albo jakąkolwiek inną zieleninę. Kiedy zielenina jest już posiekana, przygotowujemy sos. Dodajemy jajka, jogurt, oliwę, przyprawy. W naszym przypadku to jest kurkuma, ostra papryka, mięta, sól. Wszystkie składniki dokładnie mieszamy. Następnie sos dodajemy do pokrojonej zieleniny. Dodajemy również mąkę wymieszaną z proszkiem do pieczenia i wszystko dokładnie mieszamy. Mieszamy do czasu, aż powstanie gęsta, spójna masa. Przekładamy ją następnie do formy wyłożonej papierem do pieczenia, rozkładamy równomiernie po całej formie i zapiekamy przez 10 minut w piekarniku nagrzanym do 170 stopni. Po 10 minutach, gdy börek się lekko zapiecze, wyjmujemy go z piekarnika i posypujemy żółtym serem. I zapiekamy jeszcze 15 minut. Tak wygląda gotowy, upieczony börek. Przepięknie pachnie. Wystarczy już go tylko pokroić, położyć na talerz i można zajadać. Smacznego!